Siema, z tej strony dommanu i witam was w marcowym podsumowaniu paczek oraz pików człowieka, który zdobywa je samą regularną grą oraz dzięki S B C. A jest co podsumowywać, bo przez ostatnie dwa tygodnie trafiłem najdroższą kartę od premiery F C dwadzieścia cztery, a także najdroższą wymienną kartę w tym roku, więc paczka Pandory cały czas przesuwa się w przyszłość, bo od wielu tygodni w każdym pack openingu ukazać mogę traf, z którego jestem faktycznie zadowolony. Jak dla mnie jest to sprawa dość wyjątkowa, ale może rzeczywiście przejście w F C dwadzieścia cztery na poboczne konto daje jakieś efekty, więc nie przedłużając, zapraszam na seans. Oczywiście kolejność paczek jest przypadkowa i jedziemy. Kolejne S B C Opika z ikoną wykonane i teraz pytanie, spośród jakich rzeźników będę musiał tutaj dokonać wyboru, a ten wybór nie jest jakiś powalający, no oczywiście wezmę Jaszyna, ale żeby to był jakiś topowy traf, no nie jestem przekonany. Pewnie dostanie szansę w składzie, no ale nie ma rewelacji. Paczka dziesięciu piłkarzy ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt pięć. Tutaj, o właśnie, musi być karta specjalna i to od razu na start z Rober-, z Robertem Lewandowskim. Do tego, o, mam nadzieję, że będzie tutaj chociaż pięć walkoutów, a tymczasem Robert Lewandowski jest w zwykłej wersji i pytanie, kto wyjdzie za nim, czy będzie to jakiś rzeźnik, czy po prostu Harry Kane. No ale dziewięćdziesiąt trzy skilla, bardzo konkretny foder i pytanie, co jest dalej w środku. O, chyba ogólnie nie ma lipy, bo tak przeglądając na szybko, tylko dwie karty ocenione są na osiemdziesiąt pięć, a reszta no to taki przyjemny foderek, chociaż akurat jeśli chodzi o grywalność, no na pewno tutaj nic nie będzie takiego, co mogłoby wlecieć do mojego składu. Jest jakaś karta specjalna, niebieskie podświetlenie z Francji, no przez chwilę myślałem, że to będzie Mbappé, a tutaj jednak wchodzi coś bardzo, oj, bardzo słabego, bo nawet nie ma specjalnego zdjęcia jakiegoś dynamicznego, tylko źle wklejone podstawowe. O, nie będziemy tego już dalej komentować. Po miesiącu dostałem zwrot z pikiem bohatera do wyboru za S B C, które było popsute, bo wypadały tam zbyt niskie overale. No i pytanie, czy teraz wyleci w końcu jakiś bardzo potężny overall typu Ginola? Kolejne S B C Opika z ikoną jest już wykonane. No i bierzemy się do roboty, bo dawno nie było karty za co najmniej milion, więc może teraz... Więc może teraz będzie jeszcze gorzej. No to jest chyba najgorsze, co dostałem, od kiedy bawię się w pozyskiwanie ikon za S B C. Jest karta specjalna, niebieskie podświetlenie z Brazylii na S P. O, nie za bardzo przychodzi mi do głowy, kto to może być, chyba że o właśnie to jest podwójny walkout, czyli mamy Informa Gomeza i pytanie, kto tam jeszcze teraz za nim wyjdzie? Czy będzie to jakiś rzeźnik, czy właśnie jedna klasycznie karta, która za chwilę zostanie przepalona. Belgia.
S P, a czyli to jednak będzie Kevin De Bruyne. No bo on się coś ostatnio wyjątkowo często trafia. No widzę złotą kartę, to ostatnio już przewijam, a tymczasem De Bruyne, konkretny foder i wchodzi regularnie. Dziesięciu rzadkich piłkarzy ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt trzy, a w środku od razu kliknąłem przewinięcie, chociaż tam chyba jest Harry Kane, no i to do tego z Robertem Lewandowskim, więc no dwie karty ocenione na dziewięćdziesiąt w takiej paczce i tak w porządku. Węgry, więc to będzie duplikat Puszkasa, który już jest niewymienny w moim zespole, albo właśnie to nie będzie duplikat. No ja w ogóle zapomniałem, że on ma przecież kartę specjalną i to nie byle jaką, no bo ta karta chodzi za jakieś trzy miliony monet, a ja tak po prostu trafiam sobie jak, ją jako upgrade do swojego zespołu i kolejny raz F C dwadzieścia cztery znienacka mi coś daje. No niesamowite rzeczy się ostatnio u mnie dzieją z tą grą. No i proszę, cienka paczka, a tymczasem mamy jakieś zielone podświetlenie, tylko pytanie, czy w środku będzie coś konkretnego, czy w środku będzie właśnie coś, co nie wiedziałem nawet czym to może być, bo taka kombinacja flagi Manchesteru City nic mi nie mówiła, no a teraz wszystko się wyjaśniło. Jest zielone podświetlenie w zwykłej, złotej, wymiennej paczce, jak na mnie to coś bardzo wyjątkowego, ale widzę, że już ten traf nie będzie wyjątkowy, bo ja tego pana trafiłem w tym roku już chyba z osiem razy i coś czuję, że jeszcze nie raz on znajdzie się w mojej paczce, a wartość rynkowa no to pewnie teraz z piętnaście tysięcy monet. Leci kolejna paczka z ikoną i pytanie, jaki rzeźnik teraz się w niej znajdzie. Holandia przez chwilę dała nadzieję, że to będzie Gullit. S P O od razu wyjaśniło nam, że to jednak musiał być jakiś placek i tym plackiem jest Van Basten w zimowej wersji przerobiony właśnie na pozycję środkowego ofensywnego pomocnika. No generalnie, no żenada. Jest niebieskie podświetlenie w wymiennej paczce, no więc jest szansa na jakiś bardzo solidny traf. Na start chyba tutaj wyjdzie nam zwykły Odegaard, a obok niego, a obok niego Harry Kane, więc to jest najdroższa wymienna karta, jaką ja trafiłem w tym roku, no bo myślę, że on może być wart chociaż ze sto tysięcy monet. Rozpoczynamy próbę trafienia ikony numer chyba dwadzieścia kilka, bo ja już mam w klubie dwa składy ikon, tylko pytanie, czy one teraz wzmocnią się jakimś rzeźnikiem, czy właśnie kimś przeciętnym. No Anglia nie sugeruje nam nic dobrego, jest szansa jedynie, że to będzie Rooney. I to jest Rooney, no to chociaż tyle, że to jest taki zawodnik, gdzie się można będzie pobawić w jakiś Division Rivals, no ale ogólnie o, karta warta chyba ze sto tysięcy monet na tym etapie. Czerwone podświetlenie, Francja, lewa pomoc i to chyba, no właśnie będzie Diaby z Aston Villi, który na pewnym etapie gry miał tę kartę całkiem grywalną, no a teraz, no trzeba to chyba traktować jednak jako foder, a nawet nie jakiś rezerwowy.
Zielone podświetlenie z Meksyku, na prawej pomocy, do tego z Los Angeles Galaxy. No każda kolejna grafika była tutaj coraz gorsza i to oznacza, że trafiamy Wele, który nawet jako foder nie jest zbyt wybitny. No i pytanie, jakiego ciemiężyciela przyniesie nam ta paczka z ikoną, no bo już czas chyba znowu na jakiś świetny wynik, a tymczasem Anglia na S O, czyli albo Ferdinand, albo Sol Campbell i to będzie Sol Campbell w lepszej wersji, no, no mógł być przecież to ty Ferdinand. No troszeczkę się teraz zawiodłem, jak sobie przypomniałem, jaka to była inna alternatywa, ale Campbellem mimo wszystko przez jakiś czas grałem, więc jest to traf sentymentalny, chociaż na obecny etap, a on może być jednak troszeczkę już za słaby. Niestety nie skłamałem we wstępie, mówiąc, że trafiłem najdroższą wymienną kartę w tym roku, bo Harry Kane sprzedany za siedemdziesiąt trzy tysiące to właśnie ten rekord, ale jeśli chodzi o karty niewymienne, Ferenc Puskás, który w chwili trafienia chodził na rynku za niemalże trzy miliony monet, to upgrade lewonożnego piłkarza w moim składzie, z którego jestem realnie bardzo zadowolony. Grałem od kilku tygodni zwykłą kartą Węgra, bo wyjątkowo przyjemnie bawię się nim w F C dwadzieścia cztery, ale naturalnie zastanawiałem się już pomału, skąd wziąć w przyszłości monety na jeszcze lepszą, inną lewonożną ikonę, albo właśnie lepszą wersję Puskásza, a tutaj upgrade pojawił się sam, no tak po prostu, więc dalej naprawdę nie mogę ogólnie narzekać na trafy w F C dwadzieścia cztery, bo jak na moją żenującą paczkową przeszłość, ta gra jest jedną z najbardziej hojnych w historii, no ale cały czas czekam jedynie na jakiś solidniejszy wymienny traf, bowiem no na tej płaszczyźnie jest akurat ciut ciut gorzej, no ale cóż, do toców zostało jeszcze nieco czasu i może w kwietniowym pack openingu będę miał się także czym pochwalić. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!